O Boże, o Boże.
Max!
Robal.
Powiedz mi, jak ty możesz z tym żyć? Co? Budzisz się rano, koło niej zasypiasz i co, i nic ci się nie przypomina? Nic nie pamiętasz? Nie pamiętasz jej twarzy? Bo ja pamiętam. Widzę ją, rozumiesz, codziennie. Od dwudziestu paru lat.
To był wypadek.
Też tak myślałem przez ten cały czas. A może ty chciałeś ją zabić?
Pogięło cię, człowieku? Przecież to była jej siostra. Lubiłem gówniarę i nie chciałem jej zabić, rozumiesz?
Musimy wezwać pogotowie.
Nie.
Dlaczego nie?
Nie możemy, nie.
Ale dlaczego? Co? Co chcesz zrobić?
Dostanę dożywocie, Robal.
Nic nie dostaniesz. Po, powiem, że to, że to był wypadek, nie wiem, że, że się poślizgnęła, albo w ogóle powiem, że nas tu nie było. Słyszysz? Powiem, że nas tu nie było, że przyszliśmy, ona leżała.
Jest ze mną w ciąży i pomyślę, że zrobiłem to specjalnie, bo miałem motyw.
W jakiej ciąży, co? Ha? Max. Max. O czym ty gadasz?